Siemanko, to jest sinmivak, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy grali Quinn na topie, ale poczekajcie, bo jest lekka zadyma. Może już tam nie będę flashował po Azira ani nic, tylko po prostu będę bił tego Shena, który był blisko mnie, bo ten flash mi się przyda, ale już od razu wam mówię, o co chodzi w tej grze. Generalnie zostałem trochę oszukany w drafcie. Chciałem pikować w Shena, no i myślałem, że pikuję w Shena. Jak się okazało, że to jest Shen na dżungli i Varus na topie, więc mecza będę miał słaby. Ja prywatnie bardzo lubię pikować Varusa na topie w takim matchupie, jak nie wiem, jak ktoś pikuje Vayne na topie albo Quinn, to właśnie blokuje Varusa, dlatego że też gracie A D carry, więc wiadomo jak jest, ale wygrywacie prawie na każdego A D carry chyba Varusem. Nie wiem, czy jest jakiś A D carry, który wygrywa jeden na jeden na topie na Varusa. Dlatego już przechodząc do linii, yy, będę starał się raczej chillować i będę starał się dofarmić mniej więcej do y, Tiamatu, a po Tiamacie no będę starał się po prostu puszować i, i roamować. Szybko jeszcze powiem, że dzisiaj mniej więcej w okolicach, jak wychodzi ten film, czyli w okolicach dwudziestej, dwudziestej pierwszej będę zaczynał swój mecz w lidze hiszpańskiej, w Pucharze Hiszpanii właściwie. Także jak ktoś chce kibicować, to tutaj macie link na ekranie. Jak wejdziemy, no to przechodzimy do finału i będziemy grali na lanie w Saragossie, a jak przegramy, no to niestety odpadamy i wracam do Polski nagrywać dla was filmy. Ale dobra, póki co będę tutaj chillował, mój Sylas będzie pathował do topa, więc na to będę raczej czekał. Póki co siadły w miarę fajne trade'y, więc go trochę y, obiłem. Czy wezmę tego creepa? Niestety nie. Muszę tu chyba użyć Q, żeby to sfarmić. No i co, ja gram z Ignite'em, on gra z barierą, więc wiecie jak jest. On po tym creepie ma trzeci poziom, więc postaram się jeszcze strade'ować, zanim on ma ten trzeci poziom. No jakbym tutaj dostał jakimś Q od niego. Ten skin jest trochę dziwny. Jak on tak biegł z tym autoatakiem po tym trade'zie, wydawało mi się, że on napinał strzałę z Q, a on tak naprawdę tej strzały nie miał, bo miał A W, miał drugi poziom, ale przez chwilę się zawahałem. Ale dobra, to bez flasha, więc powinniśmy teraz grać wokół topa i powinniśmy go próbować y, zabić. Bez bariery i bez flasha, więc tutaj powinien przyjść gank. Póki co dobre trade'y siadają. Podejdę tutaj, kliknę W, jak Sylas będzie bliżej, żeby sprawdzić, czy tu na pewno nie ma jakiegoś Shena. Kliknę teraz W i, i poczekam, aż Sylas go zabije, bo ten ziomek będzie chciał się zabić od towera najpewniej, albo spróbować zrobić jakiś losowy jeden za jeden. Ja tutaj po prostu oddam fraga Sylasowi. To, co teraz muszę zrobić, to przytrzymać tutaj wave'a, dlatego że nie zdążę go spuszować, więc to, co tutaj robię, jak widzicie, po prostu tankuję chwilę tego wave'a, przez co to się nie dopuszuje. Ostatecznie sytuacja tutaj wave'owa i tak nie najlepsza, bo dużo stracę i bardzo możliwe, że i tak się to zdąży dopuszować, ale, ale to jest jedyne, co mogę zrobić. Zobaczcie, jak to wygląda. No to raczej zdąży się dopuszować i ta fala tutaj przyjdzie, ewentualnie będzie close, ale, ale raczej to się dopuszuje i po prostu stracę tutaj całą falę, więc niestety pomyliłem się tutaj o jednego creepa, jeżeli chodzi o freezowanie. Jeżeli bym zrobił to trochę inaczej, to może by się to sfreezowało, ale zależy mi też na tym, żeby być na linii mniej więcej szybko. Yy, tak samo jak Varus przychodzi, żeby tutaj mieć możliwość powtórzenia ganka, tak jak właśnie możliwe, że teraz będzie się działo. Więc tutaj będę od razu biegł przed siebie, spinguję, że on nie ma flasha, jakby Sylas flashnął, to wydaje mi się, że możemy tutaj zabić. Dobra, nice, mamy kolejnego fraga, więc super. I co, niby freeza nie utrzymałem, ale, ale zabijamy, więc git.
A na Quinn natchnęło mnie dlatego, że przed chwilą grałem na mainie z takim ziomkiem, który gra na midzie za Quinn i ma wysokiego challengera, często go spotykam i on często pomimo tego, że nie jest jakoś do przodu na początku ani nic, to później tak każdego one-shotuje, więc taki jest tutaj plan, widzę Shena, więc tutaj dalej będę chciał agres- grać agresywnie, ale mimo wszystko i tak będę musiał uważać, dlatego że Varus to jest jedna z tych postaci, że nawet jak jest do tyłu, to później może was one-shotować losowo, szczególnie po szóstym poziomie, więc póki co oczywiście nadal będę chciał się tradować, ale już po tym szóstym yy, będę chciał trochę uważać. Dobra, fajne tutaj Q. Póki co go zapuszowywuję. Szybki elektrocucik. Anulowałem też mu jego Q. Może jeszcze spróbuję tutaj rzucić Q. Dobra, fajny tutaj poke, nice. Kusi, żeby tutaj zrecallować pod Tiamat, ale jak go tak obiłem, no to chyba już zostanę. On co prawda niedługo chyba będzie miał już barierę. Jaki cooldown ma bariera? Taki sam jak Ignite. No dobra, no to jeszcze chwilę nie ma tej bariery. Użył on właśnie swoje Q, więc on teraz nie może nic mi zrobić. Ma jeden H P, więc jeżeli tutaj ktoś by chciał przyjść, to, to jest free kill. A jeżeli nikt nie przyjdzie, to po prostu to dopuszuję i pójdę po Tiamat do bazy. Ale widzicie, jak powoli mi tutaj schodzi puszowanie, szczególnie że teraz nie mam many, także, także na chwilę mi tutaj zejdzie. Ten Varus prawdopodobnie zdąży tutaj zrecallować i przyjść, no bo za dużo tutaj nie mogę zrobić, jeżeli chodzi o ten push. Nawet nie wiem, czy zdąży to dopuszować, zanim on tutaj przyjdzie, bo jeżeli on tutaj przyjdzie, no to może tutaj próbować mnie powstrzymywać przed, przed dopuszowaniem tego, ale dobra, bardzo fajny Q tutaj trafiłem, nie wiem jakim cudem, ale trafiłem całego wave'a. Nie spodziewałem się nawet, że tak dobrze rzucę, ale tutaj recalluję i, i będę wracał na linię. Varus tutaj podchodzi, jakby mi chciał zatrzymywać recall, więc tutaj się trochę odsunę, ale recallujemy, kupujemy Tiamat, kupujemy tutaj tego buta i, i lecimy z powrotem na topa. Generalnie później będą dla mnie ciężkie walki, bo mają bardzo duży zasięg, mają Shena, mają Zilana, więc w walkach będzie mi ciężko kogokolwiek zabić, więc to, co będę starał się robić w tej grze, to, to grać właśnie przez boczną aleję. No minus jest taki, że będą mieli Shena, który zawsze będzie w stanie kogoś erkować, jak będę tam grał. Ale nadszedł teraz ten moment, o którym mówiłem, że Varus ma ten szósty poziom, jeszcze Sylas się tutaj kręci, więc mogę spróbować jeszcze yy, tutaj poszukać jakiegoś E. Jakbyśmy go zabili, to bym się trochę dziwił. Nie mam zasięgu niestety na Autosa. O, przeżyje? Dobra, no jest, przeżył jakimś cudem, ale widzieliście, że było blisko. No ale dobra, Shen zrobił dwadzieścia sekund temu smoka, więc chyba zdąży tutaj spuszować tę falę. Będę ją starał się brać tutaj w miarę szybko, użyję tutaj E na kanona. I dobra, fala dopuszowana i chyba idę do bazy i kupię od razu ulepszone buty, żeby tutaj od razu zacząć je stakować. Teraz też już Shen będzie miał szósty poziom, więc będę musiał uważać. O, w ogóle teraz zauważyłem, że ten one trick, to co robi, to daje trzy punkty w Q, a później maksuje W, żeby mieć z tego attack speeda i movement speeda po tym, jak y, walnie na kogoś tę pasywkę, więc może faktycznie to jest lepsze niż maksowanie Q do końca, bo jak sobie teraz myślę, to ten max Q do końca to yy, za dużo nie daje. Dobra, nie trafiłem, to muszę trochę uważać. Ktoś tutaj idzie? Shen tutaj faktycznie jest, więc dalej może nie będę biegł, ale jeżeli drużyna tutaj będzie bliżej, to mogę dojeżdżać tego pana. Nawet bym go solo tutaj zabijał, to Janna nie za dużo mi zmienia, nawet mi sksuła fraga z jakiegoś powodu, jak ten ziomek był zignitowany, ale przynajmniej zabiłem, no i mamy z tego Void Graby, więc, więc też git. Czy jak tutaj podchodzić pod plate'a? Chyba podejdę, on i tak ma jeden H P. Kurczę, przypadkowo nagranie wyłączyłem, musiałem od razu odpalić, ale, ale chyba tylko na chwilę. No dobra, spuszuję jeszcze tę falę na szybko, no i po niej już na pewno idziemy do bazy, nie będziemy tutaj nic kombinować z takimi H P-kami, bo Varus przyjdzie, będzie miał flasha, będzie miał R-kę, więc będzie tutaj na pewno mnie szukał. Niestety przez to kanona nie sfarmię, no ale widzicie, że byłem gotowy na coś takiego. No i co, niby spalił mi flasha, więc teraz jak jakiś Shen przyjdzie czy coś, to oczywiście mnie zabija na hita, ale jak ktoś ode mnie przyjdzie typu Sylas, no to dzieje się to co wcześniej, że ten ziomek po prostu pada. Ale cieszy mnie, że ten ziomek flashnął, bo nawet to nie, że to flashnął, ale użył po prostu R-kę. Teraz jak nie ma R-ki, to wydaje mi się, że na pewno mogę z nim wygrać. Dobra, widzę, że nawet nie mam jak się z nim bić, więc tutaj może spuszuję falę wysoko i, i zacznę jakoś roamować. Dobra, fajnie Q podkręciłem. Zabiłem miniona i w tym samym momencie rzuciłem tam yy, moje Q. No dobra, idę chyba teraz proksować po prostu. Tym, że będą teraz wstawały golemy, więc muszę uważać na Shena po górnej stronie mapy. Może tutaj do mida zejdę i postaram się tam yy, zabić tego pana. Zobaczymy, czy dolecę, bo Shen mnie chyba tutaj będzie przecinał. Dobra, nie przecina mnie, więc tutaj klikam po prostu E. O, prawie jeszcze tutaj kliknął R-kę ładnie i, i mnie odepchnął w locie, ale moje obrażenia z R-ki chyba po prostu go zabiły. Znaczy z tego, że wiecie, że się przemieniam i, i biję dookoła każdego. Ale dobra, zgarnąłem Cannon Wave'a na midzie, zabiłem, wracam do topa, zgarnę tutaj Cannon Wave'a, spuszuję jeszcze kolejną falę i, i pewnie będę recallował i biegł z powrotem z już z ulepszoną hydrą. Varus tutaj będzie próbował szukać chyba na mnie jakiejś R-ki. O nie, skancelowałem autosa, ups, nie wziąłem kanona przez to. O, i to jest ta R-ka, o której mówiłem, że będzie tutaj próbował mnie obijać. Ale on teraz nie ma many, więc mógłbym spróbować się z nim bić. Chyba nawet to zrobię, z tym, że on ma barierę, więc muszę trochę uważać. Może mógłbym lepiej lecieć do odciny, ale nie mam Ignite'a, mam do niego dziesięć sekund. Jakbym miał Ignite'a, to bym na pewno leciał, ale chyba wolę nie ryzykować, tutaj po prostu zrecallować, jako że gram Quinn, to mogę tutaj po prostu yy, zrecallować i wrócić na tym ptaku. Jeżeli teraz by się znowu pokazał, to może bym został, bo wbiłem level i mam manę i mam Ignite'a. Dobra, zostajemy. Zobaczymy, czy on coś użyje na wave'a, ale, ale chyba po prostu biegnę przed siebie. Oho, no widzicie, to jest Varus, o którym mówiłem, że nawet jak ma zero pięć, to mnie zabija na hita. Więc miałem rację z tym, żeby nie ryzykować. Ale dobra, jest jak jest, wracam po prostu teraz do topa, no i gramy dalej. Oddałem jakiegoś shutdowna? Nie, nie oddałem shutdowna, więc nie ma tragedii. Ale jak on teraz będzie miał tabisy, to tym bardziej będę musiał uważać, bo znowu będzie miał R-kę. Więc chyba znowu wracamy do taktyki puszowania i, i próby roamowania. Też w tej grze nawet jakoś dużo nie roamowałem, tylko raz, ale, ale chyba zacznę teraz to robić już na, na stałe. Tylko może jeszcze w międzyczasie zgarnę tutaj falę między towerami. Zobaczę z W, czy, czy jest tutaj Shen.
Dobra, będą wstawały kampy w topside, więc chyba tutaj cofnę, wiecie, nie będę ryzykował, bo mamy dobrą wizję, wstają mu kampy, więc nie będę ryzykował na tym oknie, bo nie ma co znowu padać, bo sobie y, przegram grę. Zazwyczaj lubię ryzykować w takich sytuacjach, ale jak gram Quinn, to, to wolę tego nie robić. Dobra, y, Shen robił smoka, więc tutaj nie muszę się o nic martwić. On cały czas szuka we mnie erki, jak widzicie. Moja Janna wyzywa całą drużynę, jestem ciągle Shen, jest Zilean, więc y, biegnę tutaj i próbuję zgarniać tę falę. Zobaczymy, czy mi się uda, ale myślę, że tak. Ten Varus tutaj będzie biegł i będzie próbował mnie erkować. Dobra, przeżyłem, ale mam jeden H P. Dostałem yy, one shota, znaczy one shota, no, na jedno kobo prawie mnie zabił. A ma tabi, ma takie przedmioty, więc, więc nieźle, nieźle. Jeżeli chodzi o przedmioty, to widziałem, że ten ziomek się ciągle składa tak samo. Idzie Edge of Nighta i L D R-a na, na drugi poziom, znaczy na drugi poziom, na, na trzeci przedmiot w ogóle, to nawet nie było blisko tego, co chciałem powiedzieć. No dobra, Shen tam zabił dwie osoby, Varus bez erki, Shen bez erki. Wracam do topa i spróbuję tutaj na szybko zgarnąć tower, bo Varus nie ma T P K oczywiście. Walimy autosa w miniona, żeby mieć dodatkowy attack speed z tej, z tej pasywki z W. No i bierzemy tower, pierwszy tower. Za chwilę też nastakuję sobie buty, więc będzie też o wiele prościej już roamować. Janna tutaj pinguje, że chce do mnie przyjść, więc może faktycznie tutaj zostanę i spróbuję grać tutaj jeszcze jedną falę. Może przy okazji sobie nastakuję buty przed recallem, bo teraz też nie ma za bardzo po co recallować. Użyję tutaj W, stoi red buff, nie ma tutaj Shena, więc pokręcę się tutaj w kółko i, i spróbuję może zbejtować R-kę Varusa. Dobra, mają tutaj wizję. Ale mogę zrobić coś takiego. Dobra, udało się zdodżować. Zignite'uję, żeby mieć wizję w krzaku na nim. To jest chore, że on coś takiego wygrywa prawie, nie? A Janna go nie zabiła. Trochę niefortunnie. Bez summonerów Varus, imprezka tutaj na topie, Zilean bez exhausta. Oddali tower na bocie, oddają tower na midzie, no nie narzekam. Jeżeli wszyscy tutaj mają przyjść, żeby stracić dwa towery, to, to nie narzekam. Dobra, wstaję za pięć sekund i tutaj jest walka o Heralda. Mój Sylas jakimś cudem go ukradł i ma na sobie Erkę Zileana, więc on tutaj powinien przeżyć. I to, co się tutaj dzieje, jest dobre. Może spróbuję tutaj Zileana złapać, bo zobaczcie, jaki szybki jestem. Mam tysiąc movement speeda, więc tutaj mogę spróbować przybiec. No dobra, on ucieka w górę, więc tam raczej nie mam po co biec. Może tutaj przejmę jednego midwave'a i później pójdę w bota. Albo po prostu biegnę od razu w bota, nie będę tam ganiał po całej mapie. Pomimo tego, że mój champion jest w tym dobry, no to nie chce mi się za bardzo biec pod tier dwójkę na topie, bo nie jest powiedziane, że tam coś z tego wyjdzie, tylko wolę po prostu tutaj zgarnąć sobie botwave'a. Muszę pamiętać o tym, żeby używać Hydra, jak używam F kogoś. No dobra, sprawdzam tutaj dżunglę, nikogo nie ma. Sorry za hałasy w tle, ale moja drużyna coś tam robi. Tam jest zadyma na topie, a ja sobie tutaj puszuję. O, ty, nie można anulować używania erki?
O, fajne obrażenia. O, jestem martwy. No i fajnie się gra na Varusa, fajnie, fajnie. Dlatego wam mówiłem, że yy, pikuję Varusa w takie czempiony jak Vayne czy, czy Quinn, bo nawet jak jesteście do tyłu, no to traficie jednego spela i, i po prostu zabijacie. Ale nie da się anulować używania arki. Wciskałem arkę, wciskałem prawy, mi się nie anulowało. Może po prostu się nie da. Chyba że mi się coś zbugowało. Dobra, smok za dwadzieścia, mógłbym tutaj wyjść z bazy do topa, ale chyba po prostu wolę zagrać pod zadymę i, i się tutaj zgrupować, bo ten ziomek nie ma erki, więc ja tam biegnę. No dobra, widzicie, że Kayle z dwoma przedmiotami też ledwo co wygrała, ma na shortupa, ma Rabadona więcej w przedmiotach. Oho. Co tutaj się stało? No ja tutaj będę martwy, ale zrobię tyle obrażeń, ile mogę. Skąd nagle tutaj jakiś Usain Bolt na Zilla, nie, znaczy na Jinx do mnie przybiegł na tysiąc pięćset movement speeda. Trochę się zdziwiłem. Nie wiem, czy moja drużyna ich zabija, leci tepek od Azira. Niby oni tutaj są trochę obici, ale... Ale zobaczymy, co tutaj wyjdzie. No ten Azir chyba powinien być tutaj martwy. A co będzie później? O, trapek pod nogi? Chyba nie ma już trapów Caitlyn. Dobra, nie wiem, kto tutaj wygrywa. Jinx możliwe, że tutaj wyczyści, jak dostanie reset na jednym fragu. Sylas chyba tutaj padnie, ale to jest close wszystko. Uj, ale ładnie zagrał. Jakiś goat jest na, na Sylasie, o co chodzi? No dobra, no w tej sytuacji to chyba mogę już bezpiecznie wejść w topa i sfarmić chyba, co? Obym tutaj jakoś losowo tylko Varusa nie spotkał, który mnie zone-shotuje. Proszę, aby nie było tu Varusa, dobra, git. Dobra, Varus tam poszedł na smoka, jeden versus cztery. Może zabije jedną osobę, ale nie wiem, jaki on ma tam plan. Ziomek otworzył smoka jeden versus cztery i próbuje ukraść smoka? Nie wiem, co on robi. Jakiś psychopata jest. Dobra, spróbuję może tutaj jeszcze ukraść golemy i, i będę szedł do bazy. Dobra, recalluję, będę miał drugi przedmiot, teraz już o wiele prościej na sajdzie wyłapywać ludzi, bo przykładowo Varus teraz, żeby mnie zerkować, no to musi mi zbić czymś shielda, przez co będzie mu ciężej rzucić combo. Czy to sprawi, że go zabiję? Nie wiem, ale, ale wyjdę raz w topa i tutaj spróbuję wyłapać Azira, który myśli, że ja tutaj zrecallowałem. Dobra, chyba jednak nie zabijam go. Nie wiem jakim cudem, ale, ale to przegrywam. Ale przynajmniej weźmiemy z tego Atakana, no nie powiem, że to dzięki mnie, bo tak nie jest, ale, ale trochę odciągnąłem <laughs> uwagę. Może Sylas patrzył na topa zerkał, znaczy Sylas Shen albo coś takiego i zapomnieli o Atakanie. Mam nadzieję, że jesteście świadomi tego, że oczywiście graczem Quinn nie jestem, jak widać. No dobra, teraz idziemy L D R, a później Jeka. Znaczy ja chcę sprawdzać, czy wygram na Varusa. Jakby użył Q-Wave'a albo coś, to chętnie bym próbował. Będzie miało mi ciężko zbić Edge of Nighta. Ale chyba nie próbuję tutaj nic rzucać wave'a, więc nic nie mam po co ryzykować. Dopiero chyba na L D R-ze będę próbował go zabijać. No i muszę też pamiętać oczywiście o tej R C Shena, która na tego Varusa może iść. Może jako, że nie podejdę pod tego wave'a, to spróbuję tam się pokręcić w okolicy i może zdążę tam dobiec. Jeżeli bym tam zdążył dobiec, to, to byłoby super, bo mogę tutaj zadecydować o, o tej walce. Czy ja chcę tutaj flashować?
At the end of the month, they get like
Dobra, dolecę tam? A, dolecę chyba, będę tam leciał, chyba że Sylas go zabije przede mną. Ale jak nie, to ja go zabiję. No dobra, widzę, że nie zabiłem, ale, ale dobre zejście. Kayle możliwe, że i tak zdąży obronić bota, ja tutaj pomogłem trochę drużynie. Obie drużyny w tej grze bardzo mocno skalują, więc nie spodziewałbym się, żeby oni dali F F ani nic, bo, bo mają Azira, mają Jinx i mają Zileana, a my mamy Kayle, mamy Caitlyn i mamy mnie, który później na side'zie może coś zrobi. Też jakoś tam w miarę dobrze skaluje. Dobra, Kayle widzę, że już mocniej wygrywa tego Varusa na side'zie, a ja teraz wybiegam z bazy na tysiąc dwieście movement speeda, całkiem szybko tutaj biegam i może nawet zdążę dobiec do tej Caitlyn. Ty, ja jestem taki giga szybki, że tutaj z bazy zdążyłem dobiec w sekundę tak naprawdę. Daj fraga, dobra, dzięki. To idę recall i chciałem tutaj ukraść midwave'a, ale widzę, że Caitlyn będzie go brała, więc tutaj nie ma co kraść. Może się tutaj przebiegnę i spróbuję poszukać tego Zileana, jeżeli by tutaj podchodził, ale jeżeli nie podchodzi, to, to biorę tutaj y, tego warda i chyba biegnę na topa. Azir się pokazuje, dobra, wszyscy się pokazują, więc biorę tutaj fala na topie. Moja Caitlyn ma trzy k golda i kupuje y, Ijeka. O, skancelowałem Autosa znowu. I dobra, idę recall i, i zobaczymy, co dalej. Bo jestem taki szybki, że wybiegam do środka w mida w ile sekund? dziesięć sekund jestem tutaj na środku mida, więc całkiem szybko. Więc tutaj mogę starać się robić presję i, i starać się już kogoś może tutaj wyłapywać. Choć wiadomo, że zabić kogoś będzie ciężko, ale kurczę, chciałem chociaż zbić Banshee. Chociaż musimy uważać, żeby się nie grupować na przeciwną drużynę, bo to jest chyba jedyne, co oni mogą robić taką kompozycją. Oczywiście my i tak możemy to robić. Dobra, jak on użył na mnie R-kę, to mnie to cieszy, tak szczerze, bo moja drużyna teraz to zastępuje. Jeszcze Shen zerkował tego Azira. Dobra, no teraz nie wiem, czy mnie to cieszy, bo Caitlyn też zginęła razem ze mną, mając flasha, ale generalnie to, to jest worth, że tyle na mnie użyli. Dobra, moja drużyna tutaj będzie się biła, mój Sylas pewnie będzie każdego tutaj zabijał, ma Erkę Zileana, będzie miał jeszcze Erkę Kayle niedługo, więc tutaj mój Sylas pewnie się zabije i, i się wskrzesi. Przeciwnicy będą wstawać za dziesięć sekund, więc zobaczymy, co tutaj Sylas wymyśli, ale chyba będzie po prostu każdego zabijał. Kayle siebie zerkowała, żeby stankować tower, więc może tutaj... O, ale bomba ty. No i co, biegnę teraz pewnie do nich do bazy, chociaż nie wiem, czy będziemy próbowali to kończyć. Może się tam przebiegnę. Dobra, jak Sylas padł, to, to tutaj i tak może wyjdę, żeby upewnić się, że moja drużyna przeżyje. Ale dobra, moja drużyna ciągle się tam bije, więc może jednak biegnę tam do bazy. Dobra, no wszyscy przeżyli tutaj na jeden H P, więc, więc po prostu tutaj puszuję tego inhiba i Kayle, o, oddała nagle dłuższego shutdowna tego, bo podeszła pod tower i padła. <laughs> Niestety nie ma teraz za bardzo wave'ów do zgarnięcia, więc po prostu biorę chyba tutaj topa i może później jakieś kampy spróbuję zgarnąć. Shen chociaż będzie tutaj wybiegał, więc zobaczymy, czy zgarnę coś więcej. Ale ten Azir ma jakiś build pod tanka, ziomek ma Zonię i ma Banshee. Zilean ma Frozen Hearta, więc mają build chyba anty, anty ja. Znaczy nie tylko ja, ale oczywiście na mnie też bardzo mocno to oddziałuje. Ty, oni próbują tutaj zacząć Nashora i oczywiście im się to nie uda, ale może faktycznie to było jedyne, co mogli tutaj próbować robić, żeby żeby spróbować wygrać tę grę. Ja tutaj spróbuję ukraść to, close. No i dobra, może na takim etapie gry, jak czekamy na Kayle, to po prostu wybiegnę w bota i, i spróbuję być irytującym tutaj po dolnej stronie mapy, bo i tak zawsze szybko mogę zejść, w walkach i tak nie jestem za bardzo użyteczny, a jeżeli ktoś tutaj do mnie przyjdzie z przeciwnej drużyny, to będzie raczej worth, bo powinniśmy wziąć z tego Nashora, ewentualnie tam zabić całą resztę.
No ale na tego pana oczywiście tutaj nie zabijemy. No dobra, moja drużyna nie robi Nashora, ale zabija przeciwny team, więc myślę, że i tak albo z tego skończymy grę, albo weźmiemy Nashora. Moja drużyna tutaj dzielnie walczy i chyba to skończą. No teraz jeszcze Zilean zerkuje te Jinx, ale mój Sylas ma siedemnasty poziom. To jest jedna z tych gier, gdzie oczywiście za dużo nie zrobiłem i, i dałem się skorować. Nie wiem, czy takie też lubicie oglądać, czy tylko takie, w których jestem dwadzieścia zero, ale, ale taką grę macie. Niestety nie byłem w stanie nagrać niczego lepszego, znaczy nie byłem w stanie. No mam dzisiaj mecz, więc wolę się skupić na meczu, wiecie jak jest. Także to będzie taka gra, taką grę <laughs> wygrałem. Ja trzy siedem, varus cztery jedenaście. Wydaje mi się, że było nie najgorzej od tego momentu, w którym wiedziałem, że powinienem zrecallować, ale mimo wszystko chciałem ograć tego Varusa, a, a i tak padłem, no ale co. Ja wam dziękuję za oglądanie. Tutaj macie jeszcze, będziecie mieli jeszcze wyniki giveawayu z ostatniego odcinka na Battle Passa. szesnaście koła obrażeń, nie za dużo, tyle co Varus. Dziękuję i miłego dnia.